Piotr Pogorzelski w Nowej Europie Wschodniej.
Ksiądz Witold Szulczyński jest salezjaninem, który od ponad dwudziestu ośmiu lat mieszka w Gruzji. Zajmuje się między innymi pomocą najbiedniejszym. Przez wiele lat kierował miejscowym Caritasem, którego też był współzałożycielem. Będąc w Tbilisi, spotkałem się z nim między innymi po to, aby zapytać go, jak zmieniła się Gruzja przez niemal trzydzieści lat jego pobytu w tym kraju.
Kiedy tu przyjechałem, to sytuacja była w ogóle tragiczna, bo państwo nie płaciło przez miesiące, miesiące, miesiące emerytur. Nie płacili, bo nie mieli z czego. Były, najpierw były rus, rosyjskie ruble, potem przez jakiś czas były tak zwane kupony, gruzińskie pieniądze, ale one nie miały żadnej wartości, praktycznie nie można było za nie niczego kupić. Potem zrobiono reformę, wprowadzono lary i emerytura była siedem larów, potem dziewięć. To było cztery pięć dolarów na miesiąc. To, to nie były żadne pieniądze, to można było, jak ludzie mówią, mówili wtedy, to było za dużo, żeby umrzeć, a za mało, żeby żyć. Bieda była ogromna. Ja, ja sobie nigdy w życiu nie wyobrażałem, że zobaczę kiedykolwiek, że będę miał do czynienia z ludźmi, którzy umarli z głodu czy z zimna. Nie, to nawet w najczarniejszych snach, snach sobie nie wyobrażałem. A tutaj jak przyjechałem, pamiętam, że kiedy żeśmy otwarli pierwsze biuro Caritasu, to mógł dziewięćdziesiąty być piąty rok, otwarliśmy pierwszą stołówkę na Mardzianiszwili, blisko metra, w centrum miasta i przychodzili najrozmaici ludzie, na profesorowie, nauczyciele i tak dalej. Taka była, była inteligencja, najczęściej to byli emeryci. I któregoś dnia przyszła do tej stołówki taka, widać, że bezdomna kobieta, a to zima była, śnieg padał, O, obszarpana, brudna, zaniedbana, zawszawiona i tak dalej. Myśmy ją nakarmili. Pamiętam, że daliśmy jej ciepły płaszcz, jeszcze jedzenia w taką torbę. No i ona poszła. Nie mieliśmy, Caritas nie miał nic wtedy. Miał tą pierwszą stołówkę i malutką przychodnię. I, ale w tym samym budynku mieliśmy na piętrze dwa pokoje wynajmowane, takie biura Caritasu. Pamiętam, że następnego dnia rano przyjechałem do pracy i wchodzę już i z lewej strony pod tymi, pod tym takim zadaszeniem, ale to ciągle na ulicy, patrzę, że leży trup tej kobiety, która dzień wcześniej była u nas w stołówce. Zamarzła, nie miała gdzie się podziać, zamarzła w nocy z zimna. Zadzwoniłem na policję. Policja powiedziała, że jak trup, to, ich, to, to, nie, to nie jest ich sprawa. Zadzwoniłem na pogotowie, to też nie jest ich sprawa. W końcu zadzwoniłem do nuncjusza. Nuncjusz mówi, zadzwoń jeszcze raz na policję i powie, że dzwoni, powiedz, że dzwonisz z ambasady, to może ktoś przyjedzie. I rzeczywiście przyjechało za parę minut dwóch policjantów.
Wyszli z samochodu, obejrzeli te ciało tej kobiety. Pamiętam, że jeszcze jeden tak nogą ją podotykał trochę, żeby sprawdzić, czy żyje, ale było widać, że zamarzła. Znalazł kawałek jakiejś starej gazety na, na ulicy, bo to te, te ulice nie były sprzątane. Położył tej, tej kobiecie na twarz tę gazetę, zakrył jej twarz i odjechali. A ja tak stałem i słowo honoru płakałem jak szczeniak, bo, bo mi się to w głowie nie mieściło. I za parę minut przyjechał, mam to przed oczyma, taki niebieski ZIŁ, ciężarówka sowiecka, pełna śmieci. Wyszło takich dwóch śmieciarzy, wzięli te ciało tej kobiety za ręce i za nogi, wrzucili na tę górę śmieci i odjechali. Ja tego nigdy nie zapomnę. Ja do dzisiaj mam wyrzuty sumienia, że ta kobieta u nas była. Myśmy jej pomogli, na ile to było możliwe, ale ona parę godzin potem zamarzła, umarła. I czuję się do dzisiaj w jakimś sensie winny, że myśmy jej nie pomogli. Pamiętam, że w szpitalu psychiatrycznym w Bediani, żeśmy tam latami im pomagali, tam gdzie le- le- leżały dziesiątki trupów ludzi, którzy zamarzli, bo nie było nic, nie było jedzenia. Potem pamiętam, ministerstwo wyznaczyło tam takiego bardzo porządnego, uczciwego i takiego zaradnego, pracowitego dyrektora i myśmy też mu pomagali tam kupować ziarno. On z tego ziarna robił mąkę, taką małą piekarnię uruchomił, żeby ci ludzie mieli co jeść, chleb. Naprawdę była straszna, straszna bieda. Dzisiaj oczywiście sytuacja się zmieniła, bo dzisiaj może pan sobie pójść do, do dużego supermarketu i kupić francuski ser, włoską czy hiszpańską szynkę, wszystko, tylko mało kogo na to stać. W Polsce ludzie, ja mam tutaj kilka, kilkanaście, dziesiąt może nawet programów telewizyjnych i rzeczywiście ostatnie czasy w Polsce wszystko podrożało, ale w Gruzji przy zarobkach, przy emeryturach, rentach o wiele, o wiele mniejszych, ceny są takie same albo wyższe. I dzisiaj jest taka sytuacja, że emeryci, renciści wszyscy dostają jednakową emeryturę, to jest bodajże dwieście czterdzieści larów. No podzielić to na trzy i pół to jest tam ile, jakieś sześćdziesiąt parę, siedemdziesiąt euro. Przy cenach wyższych niż w Polsce, gdzie służba zdrowia w dużej części jest płatna, no proszę sobie wyobrazić, jak tu ludzie żyją.
Właśnie, to jest pytanie, jak tu ludzie żyją, w jaki sposób oni sobie dają radę przy tak małych dochodach?
Bardzo często ci ludzie mówią to, co już powiedziałem, że ta emerytura jest ciągle za duża, aby umrzeć, a za mała, aby żyć. Szczęściarzami są ci, którzy mają rodziny. Bo jeżeli ktoś żyje w rodzinie, gdzie jedna, dwie, trzy osoby pracują, jest jeszcze emeryt czy rencista, no to jakoś sobie żyją, prawda? Bo te opłaty choćby za gaz, światło, tak zwane opłaty komunalne, rozkłada się na kilka osób. Ale ja znam dziesiątki, setki ludzi samotnych, schorowanych, staruszków, emerytów, rencistów. Zresztą moja fundacja takim ludziom w pierwszym rzędzie pomaga, I ci ludzie, gdyby nie ta pomoc, który my, którą my im okazujemy, umarliby z głodu, z zimna.
Gdzie jest błąd państwa popełniony, że państwo nie jest w stanie się rozwijać i pomagać? Dlatego, że przecież mieliśmy lata dziewięćdziesiąte, to jest wojna domowa, tak? To są migranci właśnie z Abchazji, którzy uciekali tutaj. Ja pamiętam jeszcze hotel Iberia, który był właśnie zamieszkały przez nich. Teraz już się to zmieniło, prawda? Jeszcze była rewolucja róż, był Saakaszwili. Gdzie tu jest błąd?
Znaczy w dziewięćdziesiątych, koniec lat osiemdziesiątych, początki dziewięćdziesiątych to jest wojna w Abchazji i masa uchodźców z Abchazji, to była część Gruzji, do dzisiaj na mapie Gruzji jest ta Abchazja i ci ludzie nie mieli gdzie uciekać, więc dokąd? Uciekali do Tbilisi, bo do stolicy najczęściej, bo to była jakaś, jakaś szansa. I ja pamiętam, kiedy w styczniu dziewięćdziesiątego czwartego roku pierwszy nuncjusz apostolski składał listy uwierzytelniające, jako sekretarz stałem obok, a przed nami stał prezydent Edward Szewardnadze, były minister spraw zagranicznych Związku Radzieckiego, to po tej części oficjalnej Szewardnadze zaprosił nas do takiego małego saloniku. Proszę sobie wyobrazić, że to była kancelaria prezydenta i nie było ogrzewania i nie było światła. Myśmy musieli z nuncjuszem drapać się chyba na czwarte czy piąte piętro na piechotę, bo nie działała winna, winda. I po tej części oficjalnej Szewardnadze nas zaprosił do takiego saloniku, tam nam dali po jakimś kieliszku, pamiętam, że to było jeszcze sowiecko i gristo i jakieś tam szampańskie. I Szewardnadze, ja byłem tego świadkiem, tego nie zapomnę, stary komunista, już świętej pamięci, chociaż to nie był zły człowiek, prosił, żebrał u nuncjusza, u arcybiskupa katolickiego o pomoc dla uchodźców, dla tych. Pamiętam, że mówił wtedy, że w Gruzji jest około trzystu tysięcy uchodźców z Abchazji, także z Osetii, potem i z Czeczenii, i żebrał o pomoc dla tych ludzi, którzy przymierali głodem. Jak ci ludzie, ci uchodźcy tutaj przyszli, naj-, najczęściej na piechotę z Abchazji, to ich gdzieś tam lokowali w starych fabrykach, w jakichś szkołach opuszczonych, przedszkolach, szpitalach i tak dalej. Ci ludzie nie mieli nic, nic, nic. Zresztą podobna sytuacja była w dwa tysiące ósmym roku, kiedy Rosja napadła na Gruzję i Cchinwali i ta cała część południowej Osetii została, jakby do dzisiaj jest okupowa-, okupowana przez rosyjskie wojska. To ja pamiętam, że w ciągu, to byłem świadkiem naocznym tego, w ciągu dwóch, trzech dni do Tbilisi przyszło na piechotę najczęściej ponad sto tysięcy ludzi. To był sierpień, było gorąco, na szczęście. Ci ludzie nie mieli nic, nic. Ja pamiętam, że minister od spraw uchodźców, Koba Subeliani, mówił mi, że około osiemdziesiąt procent tych ludzi nie miało nawet dokumentów. Uciekli tak jak stali, bo ruskie wojska i osetyńskie szły, grabili, zabijali, mordowali, więc po prostu ludzie uciekali, żeby ratować życie. Przed ratuszem stały dzikie tłumy ludzi. Ci ludzie byli rzeczywiście jak, jak oszaleli, bo gorąco niesamowicie, nic nie mają, żadnej pomocy, nie mają gdzie się podać, z małymi dziećmi, bez ubrania, bez niczego.
Proszę sobie wyobrazić, że do, dobrze, że to był sierpień, gorąco. Ludzie spali na betonie, na posadzkach. Jak ktoś miał karton i na tym kartonie spał, to już był luksus. Nie mieli nic. Nie zapomnę, jak wszedłem, pamiętam, do jednej takiej starej, opuszczonej, bo to część tych ludzi mieszkała w takim, w Isani, w szpitalu wojennym. Tam była część jeszcze porosyjska i część gruzińska tego szpitala. To było wszystko zrujnowane, zaniedbane, bez okien, bez drzwi, bez wody, bez kanalizacji, bez łazienek i tam było dwa tysiące ludzi. Dwa krany były na podwórzu, nie było żadnej toalety, ci ludzie za potrzebą chodzili za drzewo, do piwnicy, za krzaki, smród i ubóstwo. Ja pamiętam, myśmy tam pojechali z jedzeniem, to było niedzielę po południu, pod wieczór i w jednej takiej, takiej sali byłej szpitalnej, gdzie nie było nic, jakieś tam kartony, były trzy rodziny, które w ogóle się nigdy wcześniej nie spotkały. I na gwoździach, na ścianie wisiało wszystko to, co ci ludzie mieli. Tam była damska torebka, taka jak, jak kobiety noszą, jak idą na zakupy czy tam do kościoła, reklamówka plastikowa i mały ręcznik. To było wszystko, co te trzy rodziny miały. Nic ponadto. I to, co na sobie. I tam te parę kartonów, na których spali. To ta, taka była bieda, taka była sytuacja. Ja pamiętam, że myśmy w tym szpitalu otwarli stołówkę, tam żeśmy gotowali obiad na prawie tysiąc ludzi, na drugie tysiąc ludzi żeśmy karmili w piekarni Caritasu, robili tam jakieś chaczapuri, takie gruzińska pizza, różne tam jakieś bułeczki i tak dalej, żeśmy to wozili. Żeśmy karmili, Caritas karmił tylko tutaj w tym centrum, gdzie jesteśmy w tej chwili trzy tysiące ludzi każdego dnia, plus tysiąc tam. Jeszcze żeśmy pomagali innym, innym organizacjom. Właściwie to dzięki papieżowi Benedyktowi, który jak ta wojna wybuchła, to od razu poprzez nuncjaturę dał nam wiadomość, że mamy do dyspozycji milion dolarów. Od razu. I ta bieda właściwie jest do dnia dzisiejszego, bo dzisiaj jak ktoś przyjdzie do Tbilisi czy do Gruzji, zobaczy piękne sklepy oświetlone, można wszystko kupić, reklamy na ulicach. No fantastycznie, restauracja, dobra kuchnia, dobre wina, to na przykład raj na ziemi. Tylko wystarczy od głównej ulicy Rustaweli zejść dwieście metrów na prawo czy na lewo i już jest bieda. Są ulice, gdzie nie ma kanalizacji, gdzie ludzie żyją w nędzy, bo tu jest ciągle duże bezrobocie. Tu nie ma, w Tbilisi, w tym olbrzymim mieście nie ma żadnej fabryki. Tu nie działa żadna fabryka. I po prostu ludzie ciągle żyją w biedzie i takie organizacje jak, jak Caritas, gdzie byłem osiemnaście lat dyrektorem, jak założyłem kilka lat temu taką małą fundację Insieme per Prossimo, Razem dla Bliźniego, takie organizacje mają ciągle bardzo dużo pracy. Ja mam codziennie telefony, wizyty w biurze, prośby o pomoc, o lekarstwo, o jedzenie, o pieluchy, o buty, o ubranie, o pieniądze na leczenie.
Bo, bo, bo jak masz pieniądze, to możesz się leczyć, możesz pójść do szpitala, możesz sobie zrobić operację. Państwo coś tam pomoże, jakąś część. A jak nie masz, to sobie umieraj w domu i to specjalnie nikogo nie obchodzi. Bardzo często jest tak.
Nie było takiego momentu w historii, kiedy jednak ta sytuacja trochę się polepszyła tutaj w Gruzji, czy też pojawiła się nadzieja na zmianę?
Czasy, ja pamiętam te pierwsze lata, czasy, czasy Szewardnadze, oczywiście bardzo powoli to się po trochu zmieniało, bo pomagały Niemcy, pomagała Wspólnota Europejska, Stany Zjednoczone, Niemcy tu bardzo dużo zrobiły. Ale to wszystko tak szło bardzo opornie, bardzo powoli. Oni po prostu nie byli przygotowani, może nie umieli, nie potrafili, nie wiem, trudno mi powiedzieć, jakoś zmienić ten kraj. Zresztą trudno zmienić, jak system, który działał, się rozwalił i nie działa, i trudno od razu zrobić nowy system. Po tej rewolucji róż Szewardnadze został obalony i do władzy doszły, doszły rządy prezydenta Michaiła Saakaszwili. To był młody człowiek wykształcony na Zachodzie, w jego rządzie byli młodzi ludzie po trzydzieści, trzydzieści kilka albo mniej niż trzydzieści lat, ze znajomością języków, ludzie, którzy widzieli trochę świata, znali ten świat. Rzeczywiście w Gruzji zaczęło się zmieniać i to bardzo. Ja muszę powiedzieć, że miałem z tamtymi władzami bardzo dobre relacje i myśmy współpracowali, pomagali i tak dalej. Oczywiście Caritas miał ciągle bardzo wiele roboty i bardzo wiele pracy. Nie tylko Caritas, bo wiele to było organizacji, fundacji dobroczynnych, ale było widać, że coś się zmienia na lepsze. Powiedziałbym, że te pierwsze lata rządów prezydenta Saakaszwilego to był rzeczywiście taki, taki, taki skok do przodu. Gruzja się rozwijała, przede wszystkim została zwalczona korupcja, już była woda, było światło, był gaz, kto płacił, to miał. Zaczęła, zaczęła funkcjonować służba zdrowia chociaż trochę, porządek się zrobił na ulicach, ponaprawiano semafory i tak dalej, i tak dalej. Ten kraj zaczął funkcjonować. Ale potem to, ten, ten rozpęd, bym powiedział, że zaczął potem powoli, powoli wyhamowywać. Ludzie to też odczuli, bo człowiek zawsze czuje i myśli przez swoją kieszeń, przez swój portfel. I doszło do takiej sytuacji, że potem drugi, druga kadencja prezydenta Saakaszwili, kolejne wybory, potem zmieniono, w tym czasie zmieniono konstytucję, bo już on nie mógł być trzeci raz prezydentem, więc zmieniono ustrój systemu prezydenckiego na parlamentarny. Prezydent Saakaszwili i jego partia przegrali wybory, potem wyjechał za granicę, teraz jest, jak wszyscy wiedzą, pewnie w więzieniu, jest rozprawa sądowa i tak dalej. Tu się powolutku coś zmienia, ale, ale ciągle jest jeszcze bardzo wiele do zrobienia. Ja nie chcę narzekać, bo mieszkam w tym kraju dwadzieścia dziewięć lat, mam też obywatelstwo gruzińskie, oprócz pol- polskiego, ale takiego, takiego procesu zmian, który, który było widać w, na, w pierwszych latach rządów prezydenta Saakaszwili, to w tej chwili nie ma. To po prostu potrzeba by było nowego ducha. Ludzie po prostu myślę, że bardzo wiele razy, zresztą rozmawiam z ludźmi, trochę stracili nadzieję.
Tak mi się wydaje.
Kto może tę nadzieję dać?
To wie pan, trudno mi na to pytanie odpowiedzieć, bo ja, ja nie jestem politykiem. Jak się mnie ludzie czasami udzielają tutaj w Polsce, we, w Szwajcarii, w, w różnych, we Włoszech, w różnych miejscach różne wywiady i się mnie ludzie pytają o, o takie sprawy, to ja zawsze mówię, że moją polityką jest Ojcze Nasz i przykazanie miłości. Ja się do polityki staram nie mieszać, zresztą po prostu na tym się też specjalnie nie znam, ale myślę, że po prostu może by potrzeba kogoś, co by ten naród potrafił poderwać jeszcze raz, dać mu jakąś nadzieję. Oczywiście, żeby tutaj się sytuacja poprawiła, to konieczna jest pomoc, nie wiem, Europy, Stanów Zjednoczonych i tak dalej, bo to jest kraj, gdzie właściwie nie ma przemysłu. Gruzja to jest rolnictwo, produkcja wina, owoców, warzyw i turystyka. Ubiegły rok, kiedy była pandemia, kiedy nie było w ogóle turystów, to tutaj wszystko, przepraszam za słowo, ale, ale cały ten sektor turystyczny prawie zdechł. Tu dużo ludzi żyje, pracuje w restauracjach, w agencjach turystycznych, w hotelach i tak dalej, bo to jest piękny kraj i naprawdę warto tu przyjechać, ale nie ma przemysłu, no, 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 nie ma pracy. Ludzie pracują w jakichś biurach, urzędach, bankach, agencjach i tak dalej, i tak dalej, ale tu się mało co produkuje. A w sowieckich czasach tu na tym miejscu, gdzie się znajdujemy, była olbrzymia fabryka, która produkowała, tu kilka tysięcy czy kilkanaście ludzi pracowała, fabryka, która produkowała. Dzisiaj praktycznie się bardzo mało produkuje, albo nic. Wino, owoce, warzywa, prawda i tak dalej. Turystyka to wszystko jest bardzo ważne, ale, ale myślę, że to nie jest, to jest niewystarczające. Ciągle przychodzą do mnie, dzwonią, piszą ludzie, którzy szukają pracy. Czy nie mam pracy, czy nie mam pracy, czy pomógłbym wyjechać do Polski na przykład. Ilu ludzi przychodziło prosić o to, żeby im pomóc wyjechać do Polski, bo w Polsce jest praca i jest nadzieja.
Czyli tutaj po prostu nie ma inwestycji, tak?
Są tu pewnie spore inwestycje w sektor turystyczny i rolniczy, bo sam znam ludzi, którzy w rolnictwo inwestują i to duże pieniądze i to działa. Gruzja produkuje naprawdę doskonałe wina, warzywa, owoce. Tu przywożą ciężarówkami dużymi z Turcji olbrzymie ziemniaki, które wyglądają pięknie, ale, ale w ogóle smakują, to, to się nie da tego jeść. I te same ciężarówki z Gruzji wywożą ziemniaki wyprodukowane w Gruzji, w gruzińskich wioskach, bez nawozów albo tam z minimalną ilością i tak dalej. Doskonałe, smaczne, podobnie pomidory, orzywa i ta, warzywa i tak dalej. Te gruzińskie mandarynki czy pomarańcza może są mniejsze i nie takie ładne, ale są smaczne i zdrowe. Ale to wszystko jest, to jest kropla w morzu potrzeb. Poza tym Gruzja, no też, gdyby była bliżej, powiedzmy, Europy, tej bogatej, zachodniej, środkowej, to łatwo by im było sprzedawać. Tutaj jednak, żeby coś zawieźć do Europy, to jest spory koszt transportu i to też na pewno jest jakaś przeszkoda. Ale mówię jeszcze raz, ja się na tym nie znam.
To był ksiądz Witold Szulczyński, mieszkający w Gruzji od dwudziestu ośmiu lat.
Podcast został przygotowany w ramach współpracy Nowej Europy Wschodniej i Piotra Pogorzelskiego, dziennikarza telewizji Biełsat i autora podcastu Po prostu Wschód.